Wygrałem wszystkimi mocnymi skinami jako Chance Forsaken. O, pięknie reroll mi wszedł. Milestone pierwszy, fajnie się prezentuje. Chance ma fajne milestone'y. Bardzo mi się podoba. Tylko trzeba mieć, no, niezłe szczęście do niego. Po mnie? Co ja ci zrobiłem? Ja ci zaraz zrobię. Spokojna głowa, ja ci zaraz zrobię. Pięknie. No i teraz coś faktycznie zrobiłem. Okej, udało się. Udało się. Po mnie idzie. Po mnie idzie. Zostaw mnie. Jestem tylko chansikiem. No nie, nie cierpię. Te animacje tej Martyny są takie nie fair. Naprawdę. Ten entanglement jakby stoi w miejscu i nagle wychodzi jakiś takie coś. Dziękuję, dziękuję. Dziękuję, naprawdę. Nie uleczę się. Tam jest, dobra. Okej, okej. Jest, dobra, udało mi się. Jeszcze udało mi się zastrzelić na koniec. O, udało się. Pięknie. I co z tego, że go zastrzeliłem, no. Targetuj mnie, proszę. Po mnie, no. <laughs> Chodź po mnie. Chodź po mnie, no. <laughs> Chodź po mnie. Na raz jestem jeszcze od niego, no. Chodź po mnie. <laughs> Co ja ci zrobiłem, że nie idziesz po mnie? Ja pierdzielę, no. Odbija mu. Ja pierdzielę, no chodź tu, no. No i co? No i nie udało się, no. Chodź po mnie. Chodź, chodź. No nie, wytrzymię zaraz. Wejdę mu w kolejnego drzwi. No nie, no ktoś tutaj wszedł, no. Słyszę go, tutaj jest, chodź po mnie, no. No nie. Aha. Jest, idzie po mnie, let's go. <laughs> Nie idzie. Wejdę ci za ten footprint. Ty śmieć. No i czemu, no? Zastrzeliłem gesta, to powinienem zabić gesta, no. Logic, logic. Jest, dobra. Chodź po mnie, no. Nie wytrzymam z nim. Tu jest, no i co? Nadal mu tak odbija? No to pewnie.
No zabij go, proszę, przynajmniej tyle zrób. Zabij go. Zabij go, no i już go nie zabijesz. Jeszcze drze ryja, ogarnij się, typie. Jest, mam go. Udało się, pięknie. No serio? Poważnie? Dobra, mam go z tego. Z tego, dawaj, dawaj, dawaj. Mam go, pięknie. Nie wiem, po prostu kręcę. Klikam randomowo. Chyba najlepsza taktyka. I znów się zamieniamy w nietoperka. No nie. Kurde. Okej, dobra. Takie coś zrobimy. O, 4 HP już stracił. Aha, bo ja go z tego nietoperka trafiłem. Mam go. Pięknie. Ja pierdziel, serio? Dobra. Gdzie nie jest? Tutaj. Dawaj go, dawaj go. Na raz go mam. Na staminę. Pięknie. I się zamieniamy w nietoperka. O ja pierdzielę, nubek, nubek, co ty robisz? No przecież to było jakieś niesamowite. Nie idziesz na te schody. O, pięknie. Jeszcze on po tym idzie. Pięknie. Daj go zerki. Udało się. O! Super rundka. Co ja ci zrobiłem, no? O, 3 AP. O! Jestem już niepowstrzymany, nie do pokonania. Ale żebym go pięknie zastrzelił. Ale on to bloknął, tylko mu przeszkodziłem. Jakim ja jestem, kurczę, dobrym helperem. Ty apostrofo. Po mnie. Tak. No prawdziwe? Tu jest prawdziwe, ale to jest cheatowane. Naprawdę. Tu go mamy. O, jest, udało się. Już nikogo on nie zabije. Chyba że mnie zabije. O jejku, jakby po mnie poszedł, to by mnie chyba zabił. Ja PD. No nieźle. Weronika. To jest niesamowite jakieś. Dobra. Nie no, Weronika, ty masz już targeta. Nie cierpię Weronik, co nie?
Po prostu nie cierpię. Dobra, jest. Jej! Pozbyłem się wroga. Okej, moja mapa, mój, no, tak jakby rozumiemy, co nie? Mapa Nosferata. To nie? Czyli, że jakby moja, bo gram Nosferatem. <sighs> Umiem budować zdania. Mam go, pięknie. O, udało się. Kurde. Zamieniam się w nietoperka. Jest! Co jest? Wow! Tu doszło do Sigmy jakieś. Trafiłem kogoś. Chyba Chance'a. Okej, dobra. O, pięknie. Kurde. Dawaj go, dawaj tego Szedleckiego. Tutaj robimy takie coś. Pięknie. Nie wejdę w to. Jest, udało się. Ty, coś za dobrze idzie mi ta rundka. No nie. Nie, no powaliło cię chyba. Nie, zniszcz to, dobra. No nie, zła zabawa. O, pięknie. Daj tego Szeleckiego. O, jest! Pięknie. I znów nietoperka. Dobra, tam mamy jakiegoś tafa, tutaj mamy jakiegoś Eliota. Nie umiem, nie jestem z tego perfekcyjnie dobry. Dobra. Tutaj w takim razie poszedł. Co ty robisz? O, pięknie mam go. Niech mi to nie wybucha. No nie. I się zamieniałem w nietoperza. Tylko gdzie? No ta, bo Subspace to miałem, co nie? Gdzieś tutaj jest. Tutaj, dobra. Mam go. Udało się. Pięknie. No nie, no. Bo to przez ściany nie mogę, no. Daj, znów poleć tam tak ładnie, pięknie. Nie. Jest, mam go. Pięknie. Daj, leć. No nie, nie, nie. Dobra, gonimy go. Jest, udało się.
On po mnie idzie. On po mnie idzie. I to z lagami on po mnie idzie. No nieźle. No nieźle. No to teraz dużo zrobisz. Dosłownie. Ten looping tutaj jest niesamowity. O! Już wiedział, co go czeka, więc się poddał. Po mnie, to jest teamer z Elliotem. Oj, on teamuje z Elliotem. O, jak nic. No nie, no na staminę muszę zwracać uwagę. No nie, no jaki ten hitbox jest ogromny. Dobra, niech się już skończy ten Bloodhunt. Bo to jest totalnie żałosne już. Jest, dobra. Super. No Elliot. Pokaż, że coś umiesz. No i co zrobisz? No co zrobisz? No nieźle. Czemu oni Hemorrhage przedłużyli, no? Oczywiście, że musiał być tak wysoko, no. Ja pierniczę, no. No nie no, Szedlecki, no. Dzięki! Dzięki! O ja pierniczę. Dzięki, wielkie dzięki. Niech mnie straci z oczu, no. Elliot już mi niestety nie pomoże. O ja pierdzielę, o ja pierdzielę, ja pierdzielę. Po mnie ciągle będzie szedł. Dobra, tutaj looping kolejny super ultra dobry. Tutaj jest. I od niego jestem na dwa szoty. I co zrobisz? No nie no, Blatant to jest... Nie no, chore to. Chore. O, o. Nie no, to jest targeter zasrany, no. Niech się ten Blatant skończy. Jest! O kurde! Ja nie mam takiego wysokiego weaknessa, typie, ogarnij się. To tylko weakness jedynka. Ja pierdzielę. Nie, fajnie. O, nie idzie już po mnie. Dobra, to spoko. Ale pasowałoby mi pomóc. O. O, pięknie uniknąłem, a Gets go uderzył, pięknie. No nie, no jak? Ty cheaterze. No nie, no, zcheatowane drzewo. Okej.
Dużo z tym zrobisz, naprawdę. No nie wiem, trochę szybszy jest, aż za dużo szybszy jest. Okej, dobra. Dobra, strzeliłem go. Super. Tylko że no ja za dużo HP to nie mam. Nie no, będzie teraz mnie tak gonił, no. Ja pierdzielę. No nie, nie cierpię cię, typie, naprawdę. Gdzie my mamy kogoś? Tam, idziemy w takim razie w tamto miejsce. Okej, dobra. O, dziękuję, Geściku. Oj, dziękuję, dziękuję. No ciągle po mnie, no. Okej, dobra, nie wyszło mu. Dziękuję, że go... No, popchnąłeś. Dobra, idziemy tutaj. Dobra. Dobra, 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 dobra. Chłopie, ja się tylko raz zastrzeliłem. Okej, dobra. Pięknie. Geściku, proszę, zrób coś ciekawego. Odepnij go znów, coś takiego. Ja pierdzielę, no Weronika, ty też weź pomóż, naprawdę. O, piękny unik, piękny unik. No tam może chyba przejść gdzieś. Okej, dobra. Ugotował to on. Gdzie on jest? Nie wiem. Gdzieś tam. Okej, nie wiem, czy chcę coin flipować, bo jeszcze jakoś umrę w dziwny sposób. Dobra, wygrana. Tak, udało się. Piękna rundka. O ja pierdzielę. Co to miało być? Tak, po Weronikę idź. Ale kurczę, nie zabiję, to możliwe, że pójdzie po mnie. O ja cię, zabił go. Nie ma tu nigdzie bloxikolki. No nie ma. No to nie fajnie. No nie ma. Okej, mam nadzieję, że z góry nie będzie skakał chłop. A może będzie? Jest tutaj, on jest za szybki. Dobra, udało się. Dobra! Bardzo piękna robota. Dobra, wypierdzielam tutaj. Tu jest. Dobra. Okej, to on teraz zrąbał. Bo użył tej jakiejś umiejętności, która mnie podświetla. Dobra. Pięknie.
Nie ma opcji. No nie! Dobra, i tak wygrałem. Oj tutaj, Miku. Oj tutaj, Miku. Oj tutaj, Miku. Co jest? Co jest? Co jest? Niesamowite to jest. Dobra, mam go. I w nietoperka. 30 sekund cooldownu to nie wiem, czy nie za mało. Dawaj tu kogoś. O, nubka. Super. Dobra, blokujemy. O, dużo zrobisz. No nie no, Elliot uciekł, dobra. Dawaj tego tą Erkę, dobra. Udało się, udało się. Ojejku, no. Te lagi nie są fajne. I to są raczej serwerowe lagi. Mam go? Super. Jeden hit. Udało się. I co? W nietoperka. Pięknie. Kolejny nubek. Super. Aha, on awczy, dobra, spoko. A już nie, dobra. No można też i tak. Serio? Wow. Ja tu muszę patrzeć, czy on się klonuje. Dobra, sklonował się. I gdzie on jest? No poświetl go, poświetl, poświetl, poświetl. No nie wyszło, no nie wyszło. Ja go tutaj mam. Ja go tutaj mam. Pięknie. Kurde. Nie, no Eliociku, no co ty robisz? Tu jest. Jest, dobra. I teraz Eliocik. Super. O, udało się. Jak on tyle HP stracił? Ja go serio hitnąłem, czy coś takiego? Dawaj go! Jest! Zabiłem go z tego, wow. Jeśli odcinek wam się to co pa, pa.